Po ucieczce przed ludźmi Billa rozbiliśmy obóz w metrze. Cały czas mam w głowie jego słowa. Obóz jeńców znajduje się w forcie Zancudo. Joel i Jack wyruszyli po zapasy, jednak myśl o tym, że Jimmy wciąż może żyć, nie daje mi spokoju. Musimy za wszelką cenę go odnaleźć. Cześć mordy, z tej strony Kaluch. Dawno nie było Zombie Mode'a, ale wreszcie wracamy i wracamy do kontynuacji naszej historii razem z Tomasem i całą ekipką, którą udało nam się tutaj już zwerbować. Moi drodzy, na wstępie mówię, że jeśli chcecie szybko kolejny odcinek, zostawcie tutaj 20 tysięcy łap w górę, a ja muszę dołączyć do Jacksona, bo mamy zrobić tutaj taki wstępny patrol. To miejsce wydaje się być spokojne, aczkolwiek odór, który dochodzi z tych tuneli, nie napawa optymizmem, wręcz przeciwnie, jesteśmy trochę tym zaniepokojeni.
Co jest? Widzisz coś? Co?
No tak, sprawdzam celność broni.
Okej.
To co, gotowy na patrol?
No tak, musimy iść.
No dobra, ale co dalej? Co ty myślisz? Bo ja nie mogę spać, nie daje mi spokoju fakt, że Bill, ja to słyszałem, stary, on powiedział, że jeńców trzymają w Zancudo.
No to trzeba się coś dowiedzieć na temat tego całego zamku, no i co?
Gadałem z Joelem, Joel nie chce tam teraz lecieć. A ty byłbyś chętny? Skoczyć bez ich wiedzy nawet?
Najbardziej. Tylko trzeba mieć dobry plan, jeżeli nas jest mało. Kto to idzie?
Ja mam dobry plan. Co to?
Nie wiem.
Podejrzyj. To hek. Przy ścianie, przy ścianie. Kurde, moi drodzy. Nie jesteśmy sami w tych tunelach i to doskonale wiemy.
To ty! Stój!
Stój, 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 stój! Hej, łapy!
Poddaj się!
Co? Hej!
To ty?
Tomas?
No.
Jezus Maria, dzięki Bogu.
Ja zapomniałem, jak ty masz na imię, przepraszam, ale...
Wania, ja Wania, a Jack mnie flary dał. Flary mnie dał w wejściu w tych tunelach. Myślałem, że go tu znajdę.
Ty źle wyglądasz, gościu. Dasz radę iść do naszej bazy?
No, po spaleniu obozu, <clears throat> po pożarze, <clears throat> musiałem gdzieś się ukryć. Szukałem Jacka, a znalazłem was.
To miałeś niezłego farta.
No.
Mamy pewien plan, tylko nie wiem, czy nam pomoże w takim stanie.
Jaki plan?
Wiemy, gdzie przetrzymują jeńców i tam są nasi ludzie.
Znaczy na razie plan to jest dużo powiedziane i tak.
Dobra, weź, myśl bardziej pozytywnie. Będzie dobrze. Pomożesz wchodzisz w to? Pomożesz nam? Dasz radę?
Wchodzę w to i tak. Szukam Jacka najprawdopodobniej.
Chuck poszedł na patrol, jest z nami.
Coś... Ach, to dzięki Bogu.
Odpocznijmy chwilę w obozie i powiemy ci, o co chodzi.
Dobra. Ma się obóz?
Tak.
Dobra.
Ale w tym świecie trzeba mieć trochę szczęścia. Podoba mi się to, co widać u góry. Widzicie tę pogodę?
Jaką?
To się nie zdarza tak zbyt często w ogóle ostatnio. Patrzcie, no niebieskie niebo widać.
A, widzę rzeczywiście, no.
Jakby mgła poszła.
To jest dobry plan. Ale szczerze, no, przy tej pogodzie to może nawet wyjść.
O, pogoda nam sprzyja dzisiaj. Co ty myślisz o tym, Jackson?
Ruszałbym. Myślę, że z git. Ruszyłbym, dopóki się utrzymuje ta pogoda.
A co myślicie?
Ja nawet mogę iść teraz. No,
Ta myśl mi nie daje spokoju, weźmy, sprawdźmy tą miejscówkę, żebym już całkowicie zamknął temat Jimmy'ego. Jak nie żyje, to nie żyje i tyle. To co na powierzchnię?
No lecimy.
no to w drogę.
Moi drodzy, bez wiedzy Joela, bez wiedzy Jacka, czyli osób, z którymi w ostatnim odcinku przemierzaliśmy te tunele, wychodzimy na zewnątrz w poszukiwaniu Jimmy'ego. Czy wreszcie go znajdziemy? <laughs> To jest dobre pytanie, ale plan jest mocarny i zaraz wszystko usłyszycie. Oczy dookoła głowy.
Niespokojna okolica. Masa zarażonych.
No,
Spokojna zarażonych, gorzej z ludźmi, Billa.
w sumie jesteśmy na tej ich tak zwanej drodze, nie?
Tak. Potrzebujemy pełno akumulatora, jakiegoś auta z benzyną. No i jako tako działającym silnikiem.
Powiem ci szczerze, to auto nie wygląda, jakby miało coś działającego.
Nie, myślę, że znajdziemy coś lepszego.
Krzaków w mieście naniosło. Dawno tu nie bywałem.
Dopiero jak jest taka pogoda, można zobaczyć, jak to wygląda. Popatrz tam.
Aha.
Budynki nawet obrośnięte. Masakra.
Zobaczcie, tu jakieś auto jest.
Mhm.
To wygląda nawet no tak wpółsprawne.
Sprawdźmy tu.
Przeszukam bagażnik.
Jest kolejne, sprawdzę kolejne. Ej, panowie, świeży trup w aucie.
No pewnie
Zakażony?
Nie.
niedawno tu byli ludzie Billa.
No ale kurde, strasznie dziwne. No dobra.
Dwie porcje puszki, zupka jakaś w puszce. Nic wartego. Zabiorę ze sobą.
Ktoś chciał sportowy samochód?
Ale nawet w niezłym stanie jest.
Nie, no nie ma opon, co ty.
No nie ma opon, ale no cała karoseria.
Zobaczcie tam. Wóz policyjny.
No.
Śmierdzi zasadzką.
Albo sprawną furą.
W tych czasach.
Nie no, pusty.
Co to pusty? Ty, kanister na tylnym siedzeniu.
Widzę, widzę. No to już mamy benzynę. No chyba, że tam jest pusty.
Jakieś barierki.
Ty, Jackson, sprawdź go może. Ja się rozejrzę tutaj. Jakie przejście w ogóle.
Otworzę bagażnik.
Drodzy, oczy i uszy dookoła głowy. Jakie przejście w ogóle przerąbane. Kogoś słyszę, ale nie wiem, czy to nasi. Odpalili samochód?
Chłopaki!
Uuu.
Pudełko z kolczatką.
Idealnie.
Jeszcze jakieś barierki.
Silnik wygląda na cały. Akumulator jest.
Taśma policyjna.
Dobra, nie traćmy czasu.
Mnóstwo dziur po kulach.
Skoro potrafi poruszać się po drogach, to jedźmy. Bo ta pogoda nie utrzyma się zbyt długo. Coś czuję. Plan jest prosty. Co kilka godzin do fortu przyjeżdża ciężarówka z zaopatrzeniem. Potrzebujemy jej, by dostać się do środka. Potrzebujemy też dowiedzieć się, jak uniknąć większej kontroli. Zasadzka na kierowcę powinna rozwiązać sprawę. W radiowozie mamy kolczatkę i płotki. Mogą się przydać.
A podaj mi tą deskę.
No, trzymaj.
Dobra. Wiecie się, chłopaki, wiecie się, zaraz jakiś transport może przyjechać. Zasadzka jest przygotowywana.
Dawaj, dawaj.
Tutaj cały czas ktoś przejeżdża i to jest zły znak. Chłopaki szybko się kręcą, jak coś ludzie tutaj. Aż dziwne, że nie ma zarażonych, nie?
Oj, idź po pudełko z kolczatką.
Idę.
Musimy to jak najszybciej rozstawić. Po czym schować się i wywabić kierowcę. No nie przejedzie tego raczej. Bo nie ma w sumie powodów do tego, żeby tego rozjechać. Choć istnieje też szansa, że po prostu nie zareaguje i rozwali nam te drewniane konstrukcje, aczkolwiek kolczatka.
Czy przeciągniemy to przez całą... O.
Super. Dobra, panowie, teraz ja proponuję podzielić się. Ja się schowam może w krzakach po drugiej stronie ulicy, tam jestem niewidoczny.
W sensie tam chcesz iść.
Mhm.
No to możesz tam się ustawić, my możemy po prostu stąd wyskoczyć, nie?
No dobra, najgorzej jak z drugiej strony ktoś pojedzie. Wiecie, tak też być może.
Miejmy nadzieję, że nie.
O, chyba wszystko.
Gotowe?
Dobrze, tak.
Super, dobra. Ej, pozostaje tylko czekać, tylko nie zabijajmy go, bo musimy dowiedzieć się, w jaki sposób się mamy dostać na fort. Na pewno to nie będzie proste.
To trzeba go porwać i gdzieś wywieźć.
Mhm.
Znaczy, odłożę broń.
Moi drodzy, chowam się. Jedzie coś. Jedzie coś.
Wysiadaj!
Co?
Z rękami do góry.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Z rękami do góry, tak żebym ja widział. Nie używasz radia.
Popełniacie błąd, panowie, popełniacie błąd.
Ręce, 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 ręce. Skuj go, Jackson.
Żebyś ty nie popełnił błędu. Chodź tu.
Dobra, ładuj go na pakę i wywozimy do szybko.
Ładujemy.
Mhm.
Wiecie, że w tym momencie wydaliście na siebie wyrok śmierci?
Otwórz mi pakę.
Gdzie jechać? Musimy...
Gdziekolwiek. Na plaży możesz nawet.
Mhm. O kurde, moi drodzy, zagarnęliśmy transport.
I co, gagatku, jak ci na imię?
Wyłączam światło.
Nie opluj się. Czy już wypuszczamy cię, proszę bardzo.
Puść mnie, poziomka.
Ale w częściach cię oddamy, co?
O!
Mów.
Nic wam <coughs> nie powiem.
Odsuń się to.
Gadaj, jak się dostać do fortu.
Nie powiem wam.
A może teraz?
Nie powiem wam nic.
Kładź się na ziemię, chyba że chcesz kulę w łeb.
Nie położę się.
Mówisz, czy mam zaraz podpalić tą benzynę?
Powiem. Powiem.
No to mów, mów, mów.
Coś mu nie ufam, wiesz?
Hasło.
Mów, mów, ja posłucham.
Hasło. Mamy hasło.
Jakie hasło?
Jakie?
Nie, nie lej.
No, jakie hasło?
Niech nienawidzą, byleby się bali.
Szybciej miałeś mówić.
Prawdę mówię. Przysięgam.
Niech nienawidzą, byleby się bali. I co? I tym hasłem co? Jesteśmy w stanie...
Wszystko zdobędziecie tym hasłem.
Skąd przyjeżdżasz?
Z Los Santos. Proszę was, panowie, dałem wam hasło.
Czekaj, odjadę tylko tą ciężarówką.
Oddamy go w częściach.
Nie, Aaaa!
I co, idziemy?
Mhm. Ja będę chyba na pace. Nie wiem, nie chcę prowadzić.
Dobra.
Mocna akcja.
Ktoś stoi.
Żeby, ej. Żeby nie otwierał.
Poczekaj, poczekaj, gdzie się wybierasz?
No z transportem.
Co tam wieziesz?
Zapasy do bazy.
Nie kojarzę ciebie, skąd jedziesz? Znasz w ogóle hasło?
Jadę z Los Santos, z naszej bazy. Niech nienawidzą, byleby się bali.
Niech nienawidzą, byleby się bali. Dobra, zapasy przydadzą się naszym, jedź.
Wjechaliśmy chyba na teren bazy. Przepuścił nas gość, więc no innej opcji nie ma. Uff, tylko pytanie, co teraz?
Dobra, tu ludzi Billa.
Ustaw się tak, żebym mógł wysiąść.
Wysiadaj.
Co ty zaparkowałeś przy czołgu?
Ej, co to za ciężarówka?
Chodź tutaj.
Zapasy przywieźli.
Słyszysz? Melduj, jakie zapasy?
Dobra, tędy, tędy.
No jak? Broń i pożywienie.
To, okej.
Panowie.
Ty czekaj, bo to na lufie stoi.
Kurde, prawie mnie widzieli.
Ty, ej, chodźcie tu szybko, chodźcie tu szybko, bo to zaraz wybuchnie.
Cholery tu jest ich jest.
Drabina, drabina, ej.
Dobra,
Lufa jest pod
Odłóżcie
poczekaj, poczekaj, bo się patrzy tu.
samochodem, szybko.
to i puśćcie to.
Czołgiem odjedźcie, czołgiem.
Patrzy się tędy jeden.
Weźcie ten czołg.
Jazda.
Cholera, dobra, sam muszę to chyba zrobić. Uwaga, wsiadam.
Mało brakowało.
Dobra, teraz to ostrożnie.
Ale ich tu jest.
Zobacz, jaki tutaj sprzęt oni mają.
Ja pierdzielę, nieprawdopodobne. Tędy.
A bo tu bramy nie ma, dobra.
Ej, musimy zlokalizować pomieszczenie, w którym trzymają jeńców.
Możemy spróbować przejąć, wiesz?
To by było coś, moglibyśmy się tu zabarykadować w razie problemu z silosem.
Mhm.
Tak. O Jezus, jakie to wielkie.
Chodź, chodź, chodź. Nie ma czasu na jaranie się.
Poddajcie się.
No, już
Ręce do góry tak, żebym mnie widział.
Co? Co?
z dala od radia, etc.
Ręce tak...
Co widziałeś na tych monitorach? <laughs>
Nic nie widziałem, nic nie widziałem.
A pan pójdzie spać.
To czemu stałeś przy kamerach? Co cię zaciekawiło?
Nic, nic, po prostu patrzyłem na kolegów na ósemce tam. Robią swoją robotę, mam nadzieję, że dobrze im idzie. No, nic nie widziałem, przysięgam. I może tak pozostać, tak samo też nic mogę nie słyszeć, tak?
Tak? A co koledzy robią?
No, przekładają ładunek, tak?
Jaki?
A gdzie jechali? Przed chwilą dwa insurgenty wyjechały.
Pojechali do innego baraku.
Dobra, chłopaki, ja się tutaj rozejrzę.
Mhm.
Przydałby nam się jakiś strój incognito, bo nie możemy się tak bujać. Rozejrzę się tutaj.
No to...
Słuchajcie, ja wiem, gdzie są, wiem, gdzie są.
Gdzie są stroje?
Jest.
Słuchajcie, po mojej lewej macie wejście dla personelu, tylko widzicie tabliczkę, tam są stroje wojskowe.
Dawaj identyfikator.
To muszę, tam jest na soczewkę akurat, znaczy na soczewkę,
Dobra, prowadź go, Jackson.
A tylko włączysz alarm, masz kulę w głowę.
Dobra, ej, ja wchodzę.
Mhm.
Zabieram strój, a wy się, nie wiem, zróbcie z nim co chcecie. No jak wyglądam?
No co, jak...
Kurczę, profesjonalizm.
Dobra, poczekajcie tu na mnie, ja się rozejrzę, dowiem się, gdzie trzymają jeńców.
Dobra. Ja przeszukam tych delikwentów.
A, czyli jednak posłaliście ich.
Tam poszli spać.
Pojechał?
Drzemka.
Moi drodzy, muszę coś więcej się dowiedzieć. W tym stroju na pewno jestem bardziej incognito. Muszę dowiedzieć się, gdzie przetrzymują jeńców.
Co, ma coś?
Kilka sztuk broni.
Wiem, że tędy jestem w stanie dojść do laboratorium. To jest moja podstawowa wiedza i tyle jestem w stanie się dowiedzieć, no ale muszę wiedzieć coś więcej. O, cześć.
Cześć. Do laboratorium idziesz?
No, tak, do laboratorium, no.
No to za szóstym piętrem, nie?
Tak, wiem. Wiesz co, potrzebuję do jednego eksperymentu jeńca.
Aha.
Ty wiesz może z kim mogę pogadać, żeby załatwili?
No to tam ogólnie w laboratorium jest, że tak powiem, strażnik tych wszystkich jeńców, więc tam na spokojnie możesz zajść, zagadać, nie?
No wiem, ale wiesz co, nie przypominam sobie, gdzie ich trzymają teraz. Przenieśli ich, czy...
Chyba hangar numer 4, mi się wydaje.
Aha, czyli dalej w czwórce ich trzymają, tak?
Tak.
Dobra, to nie przeszkadzam ci, dzięki wielkie za pomoc.
Spoko.
Dobra, teraz szybko wrócić do chłopaków. Hej, poczekaj, poczekaj.
Co jest?
No nic, wyjdziemy razem może. Zaczerpnę świeżego powietrza przed eksperymentem.
Spoko.
Wejdziesz ze mną do magazynu?
Okej, a co potrzeba? Ej, ej, ej!
Dobra, łapy, łapy, łapy.
Ach.
Dobra, szybka akcja. Jezu, martwiłem się, że wznieci alarm. Gość mógł to zrobić bez problemu. Hangar czwarty, panowie. Wszystko wiem. Tam.
Dobra.
Hangar czwarty to jest ta kamera.
Dobra, plan jest taki, ja odwracam uwagę strażników, wy trzymacie się blisko mnie. No i jak znajdziemy Jimmy'ego, to przystępujemy dopiero, ja wam gwiznę. Jeśli znajdę w ogóle jego ciało, bo jak nie, to nie ma sensu wszczynać alarmu, po prostu stąd spryśniemy.
Dobra.
Dobra.
Powodzenia.
Chodźcie za mną. Dobra, moi drodzy. Jestem w miejscu, gdzie przetrzymuję jeńców. Dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Potrzebuję jednego jeńca do eksperymentu. Możecie mi dostarczyć?
Oczywiście, zapraszamy.
Dzień dobry.
Witam. Potrzebuję no konkretnie specyficznej jednostki.
Co potrzeba?
Będę musiał się rozejrzeć po prostu. Pokażcie mi, co macie.
Dobrze.
Jeśli mogę, to wybiorę konkretnego.
To proszę za mną. Jakiego człowieka potrzebujecie bardziej spokojnego?
To jest ściśle tajne, nie mogę niestety zdradzać szczegółów co do eksperymentu.
Mhm.
Po prostu polecono mi zdobyć odpowiedniego człowieka.
No to tak, tutaj jest jeden.
Mhm. Mhm.
Proszę bardzo. Mam dalej na tym piętrze również są. Przejdźmy na wyższe. Tu mamy kolejnego. Ten to jest jeden taki bojdudek straszny.
Ten to jest w ogóle jakiś dzikus, nie wiadomo, co się z nim dzieje. Często tak robi.
Proszę, proszę dać mi chwilę. To nie jest Jimmy, to nie jest Maciek. Mhm.
Tutaj kolejny.
Nie, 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 tego szukamy.
No wypuśćcie, co wam pokażę, co potrafię.
No a ten?
O kurde.
Co się z nim stało? Co wy tu robicie w ogóle?
Pan, to już również tajne.
Nie no, to mieliście nie atakować jeńców, czemu leży zakrwawiony? A to jest właśnie kandydat, którego chcieliśmy.
Kurde. Chwilę, zawołam kolegę. Chodzi o tamtego, tak? Możemy go zabrać do lokalnej przychodni i tak. Zobaczymy, co z nim jest.
Morda! Pięknie, pięknie, pięknie. To jest on, to jest on! Jimmy!
Ej, no wypuśćcie mnie też.
Jimmy! Ej, co z nim? W ogóle żyje?
Nie ma czasu, bierzemy go.
Dobra, bierzcie go, bierzcie, uciekamy.
Jazda, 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 jazda. Wyłaź, wyłaź!
Szybko, szybko, szybko.
Dzięki. Wyłaź. Jesteś wolny.
Du, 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 du! Lewe drzwi, lewe drzwi.